Siema, siema. Zapraszam na relację z tej imprezy, jak ja to mówię, a mianowicie jestem tutaj z synem, z córką i jego dziewczyną. E, Na strzelnicy jesteśmy sami, tutaj strzelnica jest nieduża i teraz Wam pokażę, e, jakie rodzaje broni, e, ile strzałów, a jest naprawdę tego dużo. Kilkadziesiąt strzałów z każdej rodzaju broni. Strzelnica BURZA, Brzeg Dolny. Umawiacie się, przyjeżdża gość, przywozi amunicję, różne broni, pakiety są właśnie na tej stronie, czyli jak wpiszecie strzelnica yy, Burza Brzeg Dolny, to macie tam pakiety, wszystkie ceny. Ja sobie wziąłem do tysiąca złotych yy, i teraz pokażę Wam, jakie rodzaje broni, ile strzałów. No i co? I bawimy się, nie? A jak? Teren jest całkowicie zamknięty, nikt tutaj nie może się zbliżyć. Tak ta strzelnica wygląda i Wam już pokazuję później już bronię z bliska i tak dalej.
Się czają się za bardzo, nie?
No i tu mamy strzelbę, kałach M cztery.
Ej, ale ja od razu oceniam, że wiesz, ja, ja mogę popróbować w smaku, bo też jestem ciekawa tego, ale mnie jakoś tak mega to nie kręci, więc wiesz, jak chcesz,
Tutaj mamy po sześćdziesiąt strzałów łącznie z tych trzech broni.
Strzelba fajna jest.
Nie, czterdzieści chyba strzałów jest.
to...
Tu jest sześćdziesiąt strzałów ogólnie z tej krótkiej. I tutaj chyba jest czterdzieści, jeśli dobrze pamiętam też. Akurat nas jest czworo tutaj, to jest strzelania trochę.
Właśnie.
Dobra, jest okej.
Psiunia, psiunia.
No i tak, macie broń do wyboru. Możecie się zamieniać, tak? Macie tutaj po prostu sześćdziesiąt sztuk amunicji do podziału.
Mhm.
Proponuję ładować po pięć sztuk, przynajmniej na starcie.
Mhm.
No i zobaczymy.
I teraz leci cały magazynek.
No spokojnie, do przodu trochę się przechylić jeszcze.
Kurde.
Za głośno.
Ja nie widzę, gdzie ja strzelam.
No właśnie tego nie widzę na czarnej tym tle.
Ale nie, nie,
Zobaczcie, przyrządy zgrywajcie i mniej więcej w środek, tak? Punkt celowania.
Tak czy odwrotnie?
Tak, dobrze.
nie wejdzie ci odwrotnie.
Aha, dobra.
Okej. Przeładowujemy. Tak, do siebie tutaj za tę przefrezowaną część.
Tak o?
Tak, mocno do siebie. Nie, palcami można. Lepiej. Palcami i do siebie.
Aha.
No to dobra.
Dobra.
Na przyszłość, jak coś. W ten sposób, tak?
Już jest, tak?
Tak.
Aha, dobra.
I mała pość. I teraz pamiętajcie, już jest broń załadowana.
Mhm.
Mhm.
Postawa. Ustawiamy się. Szerzej trochę, tak, dobrze. No i okej, celujemy. No i dobra. Gotowi? To start.
Chyba już poszło. Poszło, no.
O kurde.
Nawet troszkę dołem tarczy poszło, więc można skorygować.
No.
No i przeładuj normalnie, pompką do siebie i...
Już. O, nie. O, to jest. Dobra. Trzeba mocno to trzymać.
Możesz nawet trochę na czarno na muszkę, ostrość oka. Okej, start.
Jak to ładujesz? A tak.
Ja chcę jeszcze sobie dwa.
No.
Zostawić trzy.
Nie, no dwa wystarczy mi zostaw.
A który musi być, żeby było teraz?
On idzie w lewo, więc trzeba dać tak na, na ten na pusty i wtedy tak.
A. Czyli tutaj.
Jezus.
To jest potęga.
Dasz.
Dodaję fes.
Jeszcze jeden, Natalka.
Ale górą poszło?
I znowu kciuk.
Dobra.
Nie? Bliżej, bliżej, bliżej głowa. Patrzysz przez tą dziurkę, tak? I szukasz tej muszki.
Mhm.
I czubek muszki w środku dziurki musi być.
Dobra.
No, kałach to taki ma.
No i gra. I start. Super, no kurczę, postawa świetna. Musisz mocno do siebie i puścić, nie?
No dobra, okej.
Jak zrobisz tak na dwa ruchy, to, to on się może
Dobra.
Ruskie.
do siebie, do siebie mocno, mocno. Czy każdy, nie? To tutaj też tak może się za słabo przeładować, tylko ten ma dopychacz, nie? Jak coś, to można jeszcze dobić. Wyżej, wyżej tutaj. Troszkę, o. Tak, żeby można było oprzeć policzek.
Natalka ma postawę, nie?
No i start.
Dobra.
Ze strzelby to jest mój, mój wynik i Dawida.
Dobra.
Ja mam większą rozbieżność, ale coś tam wcelowałem. Zabiłem go.
Jak on trzymał sobie tak broń, to się nie dziw, że przywalił ci w zęby.
<laughs> No bez kitu, jak możesz trzymać.
Tu się o ramię czujesz, że opiera, nie?
No to, no.
A tak to ci jeszcze zrobić, żeby no, tutaj trzeba.
I teraz dołem, tak?
No i
Mhm. Tutaj musisz nacisnąć.
Dobra.
Wciśnij i przeładuj. I, i odciągnij. A szerzej jeszcze. Noga tu. O, tak, stabilnie bardzo. Dobra. I do tej strzelaj do... O, w sumie do której chcesz, bo jest zaznaczone. Może do tej lewej.
Dobra, czyli do tej na samym końcu.
Tak, no.
Dobra.
Na samej końcu z lewej.
<clears throat> Pierwsza z lewej. A teraz do... No dobra, nieważne. Są oznaczone, strzelaj do której chcesz.
Czyli do której trafię, dobra.
Tak, do której trafisz, to, to strzelaj.
Celuj środkową w takim razie.
Tak, albo celuj w lewą, to może trafisz. Tak. Tak, <clears throat> patrzysz tu po szynie, tak, muszka delikatnie tylko wystaje i pod czarne celujesz. I start. Ale tu nie, musisz tu zaprzeć, bo ci, żeby ci nie wyjechało.
Już, mhm.
Czekaj. Tak. O, i policzek dołóż teraz.
Dobra.
Ok. Przeładuj. Dobra. No, dobra, super. No dobra, i musisz tak sobie ustawić, żeby mieć ostry obraz.
No właśnie, już, już mam, tylko...
Później jak przeładowujesz, to staraj się trzymać, żeby nie, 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 nie zmieniać tak położenia karabinu, tylko idzie prawa ręka, podnosi, przesuwa i wracasz i masz już ustawione, nie?
Mhm. Tak, w dół se za...
Nie musisz później szukać od nowa obrazu.
Może tak.
Nie, dobrze, dobrze było, tylko tu też tak można, o właśnie, delikatnie pod kątem jak kołachu wtedy będzie dobrze.
Okej. Żeby już nie szukać później celu.
Tak.
Okej, tu mamy cel. Ale żeby to przeładować, żeby teraz nie zgubić celu.
Mocno, mocno do siebie, tak, o, właśnie, i do przodu. I w dół. I dobra, staraj się, doj- wybierz sobie którąś tarczę, żeby później następna osoba.
Mam lewą, ale tu się nie sugerować jakimiś metrami, po prostu w cel.
Nie, po prostu w cel. Jest tak mniej więcej nastawione i tak pewnie no, może być tak, że nie, nie będzie super idealnie, musiałbyś pewnie coś tam kliknąć pod siebie, a to jest za mało, za mało strzałów, więc staraj się po prostu celuj w środek i zobaczymy, tak żeby było skupienie po prostu dobre, nie?
Mhm. Okej.
Żeby nie było rozrzutu.
Hmm. A tu jest tu. O kurde.
No, troszkę dołem tarczy poszło, więc można skorygować.
No.
No i przeładuj normalnie pompką do siebie i
To już... O, o to jest. Dobra. Trzeba mocno to trzymać.
możesz nawet trochę na czarno.